Hejka, siemanko wam wszystkim, jestem MasterCheater19, a to jest kolejny odcinek z It Takes Two. Nowa, no taka już nie aż taka nowa, ale nie aż taka stara gra z koopa od EA. Jest z nami Dancz, jak
Tak. <laughs> Jestem. <laughs> Tak.
zawsze. Tak więc witam. Jezu. A, dobra.
Aha. Okej.
Takie buty. A, dobra.
Przeskok, nie doskok.
No wiem. Zium. Ale fajna zabawa.
O Jezu!
Yeah, very cool, but just don't fall off.
Ah, don't worry. I'm pretty good at this.
Me too. Woohoo!
No czy ja się mogę właśnie złapać?
Uhu. Nie.
Ah, not getting fried again.
Czy tylko ja nie ogarniam, gdzie mamy lecieć?
Prosto.
Przez tą siatkę? Aha.
No. Ale oszukałem system.
Oszukane.
No.
Ojej.
Ale mi grę zlagowało przez twoją śmierć. A nie.
No tak, przez...
No nie, jak ty umarłeś, to mi zlagowało. Chodź tu.
Czekaj, lecę.
Dasz radę. Widzę, dobra, popatrzmy. A, dobra, spoko.
Że mamy lecieć dalej?
Chyba może. Ja bym chciał tak w realu.
E. Aha, tylko tam trzeba wcisnąć jeszcze E.
We need to time this together.
O.
All right, one more time.
A, dobra, to ty idziesz.
A, razem musimy.
Dobra.
All right, one more time.
Gotowie?
Dobra. 3, 4. Jak wybuchło?
Wow.
I to za pierwszym razem. Widzisz, jesteśmy koksami w tą grę.
To może byś poczekał na mnie, co?
Dasz radę. No i widzisz.
Holy crap!
Focus! Here it comes!
Skup się.
Ja zawsze focus. Wow, pogubiłem się, że słucham.
Ja. <laughs> Dzisiaj widziałem twój fokus. Czy ja mogę
Nie wiem, o co ci chodzi.
przeskoczyć? Dziękuję.
Chyba razem musimy, co?
Aha. Czarny ekran? Tak, czarny ekran zapisywany.
Tak.
Idzie nam wyśmienicie.
Oh. May, look, it's your old binoculars.
Amazing! Let's find Rose!
Oh!
Uuu.
Czy w tym domu wszystko żyje?
Yeah, we need to find her.
Tak.
Cudownie.
Oh, yes, I know we look like dolls, but we're actually her parents.
I know who you are. Nothing escapes my lenses. Look.
What, in here? All right, okay. Let's see, huh. Oh! Oh, I look dead. Am I dead?
You're not dead.
Oh.
Ja śpię.
What's going on?
Przycięło ci też gierkę?
Oh, no.
O, dobra.
Nie.
To mi przycięło na sekundę.
What's the matter with us?
All I know is that Rose sat down there with her dolls, and then you two came alive.
Just like that? You didn't see anything else?
Well, there was one unusual thing.
Why? What happened?
She was crying.
Oh.
I know, quite unusual for Rose, but I am 100% sure because I could see her tears falling onto the dolls.
Tears were falling onto the dolls. Oh, wait a minute.
No bo wy się rozwodzicie. I jej jest smutno.
I know what happened. It's a spell!
Oh, don't be ridiculous, Cody.
Zaklęcie.
We've got to apply logic.
Boże.
May, okay? We are having a conversation with a pair of binoculars.
Jezu. Nielogiczne to, że wy jesteście lalkami. Nic nie jest logiczne tutaj.
There is no logic in that.
For sake, I don't even believe in spells.
Okay, well, did you believe that you could be turned into a wooden doll?
No ale wiesz, ona się stara być taka
Huh? Exactly.
trzeźwo myśląca. O.
It had to be the tears.
Brakowało mi słowa.
A, to ty jesteś trzeźwo myślący, ja jestem tym pijano myślącym.
It was a spell, I am telling you.
Idealnie.
So, if it is a spell,
Ty bujasz w chmurach.
<laughs> Jak zawsze.
how do we break it?
Okay, I got this. Yeah, me and Rose, we read all about this spell stuff. I'm a virtual wizard right now, okay? Just give me some space. I need to think.
Dyplomowany czarodziej?
Tak. Jak Harry Potter.
Okay, so if the spell was cast through her tears, then in order to break it, we... Oh. <laughs> In order to break it, we have to reverse it through her tears. Boom!
Ale szczęścia, no bo ona
Right.
Okay, we basically have to find her and make
dała smutku, to wy szczęścia myślicie.
<laughs> A nie wystarczy ją po prostu rozweselić?
her cry on us again.
Really?
Mm-hmm.
No, chodzi, że łzy szczęścia, że tak bardzo
Okay.
No.
rozśmieszą.
Okay.
Tak bardzo uszczęśliwią.
Do you know where to find her, Miss Binoculars?
She's in her room.
Go on.
Okay. Thanks. Come on, man.
Jaka miła.
Oh, but how do we get to her room from here?
Easy. We just climbed the tree.
A. Łatwo. Dobra.
Aha, no tak, no.
Łatwo, jak my mamy tam? Po prostu po drzewie.
This way.
Easy.
What? You're never going to make that jump.
Czy ty chcesz skakać?
Yeah?
Tak.
Watch me.
Skoczyłem. O.
God damn it! Coming through, lovebirds! Whoa!
Ta książka.
Well, throw us the rope! It's too far.
Cody, where there is love, no distance is too far. <laughs>
Oh, shut up and just throw us the rope.
Okay, okay, man, relax.
O tak, właśnie, dokładnie. Zamknij się i rzuć linę.
You want the rope? You want the rope? You want it?
<laughs>
You want it? Come on, come on, take it! Woo!
Aha, dostaliśmy kolejną super umiejętność.
All right, let's swing across.
Jak ty to zrobiłeś?
Linę.
Whoa, that tree is
A.
F.
huge!
Don't worry about it.
Dobra, bo ja nie widziałem, okej.
The ropes will take us to Rose in an instant.
No dobrze.
O. Ja ślepy jestem.
O.
Ja do okulisty nie mógł pójść.
Motylki jakieś te. Co tu chodzi? Mrówki.
Again?
Wszystko tu jest.
Oh, I told Rose not to throw her shoes up here.
Czuję się jak Tarzan. Zawsze chciałem na takie coś pójść.
I told her I did that when I was a kid.
Tylko znając mnie, to ja bym się prędzej zrobił sobie krzywdę.
You're the guilty one.
She's outgrown them anyway.
Boże, jak ja uwielbiam. Nie wiem, czy są jakieś takie parki typowo, ale uwielbiam ten parki linowe i w ogóle. Ta adrenalina, jak się chodzi po drzewie,
Did you build a treehouse for Rose?
No. Why do you ask?
po drzewach.
There are windows.
Oh. Who could have built those?
No, też lubię. No są parki linowe i tam takie rzeczy się robi przecież.
No tak, ale tam zjeżdżasz ten, ale jesteś przypięty, a nie, że się huśtasz taką na linie.
Jezu, chłopie, gdybym ja nie był przypięty, to
Hey, there's our swing.
Finally, a use for that thing.
ja nie wiem, co ja bym sobie zrobił.
Let's get across.
Słuchaj, tobie wystarczy otwieranie okna.
Że oni nie musieli o tym wiedzieć.
<laughs>
<laughs> Mimo to, że
Szczegóły to nasza słodka tajemnica.
<clears throat> Tak.
Mam pytanie, kto tak wysoko zrobił huśtawkę? <laughs> Jeszcze zrozumiem te dziwne deski na drzewie, ale... Huśtawka?
I don't see a way to get to Rose's room yet.
Na tej wysokości?
Let's get higher!
Nie, bo huśtawka jest na dole, to u góry to jest po prostu podpórka, żeby to się nie złączyło i żeby to jakby nie zaplątało się, no bo na dole jest opona.
A, żeby się nie plątało. No, czyli zauważyłem oponę. Tak jakbyś na mnie mógł poczekać.
Bouncy!
Bo ja tak trochę nie bardzo...
Czekaj, bo ja bounsuję.
Parkury.
Ooh, I'm a Superhero with a robe!
Ten bansuje, już gdzieś poleciał.
You're a clayman with a rope.
Zostawił mnie z tyłu.
Where the Clayman!
Bo ja chyba w złą stronę pobiegłem. No. Tak mnie pokusiło.
Czy ja to mogę w końcu?
Nie. Content robisz.
Nie. No tak jakby tak trochę coś...
Biegnę do ciebie.
Jakby tak coś trochę nie bardzo dzisiaj ze mną coś?
Już się nie martw. Biegnę do ciebie ratować sytuację.
O, jest w końcu.
Widzisz, tylko musiałem przyjść.
No bo żeś mnie zostawił, no.
No i się zestresowałeś.
Weird, but useful.
No.
Oj, no dobra, już cię nie zostawię.
A mam pytanie, a gdzie teraz?
Nie wiem. Tu.
A, że tam?
No. Oho.
Oj, oj. To żem się nie złapał.
May!
Spadam z drzewa w ogóle. Co się dzieje?
Taki średni Tarzan z ciebie.
I ty się dziwisz, że ja chcę wziąć rozwód.
Że słucham?
Still got it.
Ja tu się bawię dobrze, a ty no.
No bo ja tu trzeźwo myślę, no.
A ja się bawię dobrze. Chyba ominęliśmy tutaj. Jest jeden latawiec.
Co?
Is that our pot?
Jaki
Dobra, może ja wrócę po
What's it doing up here?
latawiec?
niego.
Looks like a pulley controls it.
No samolocik. No bo tam ja jednego puściłem, no to był, a był tutaj drugi. Już biegnę do ciebie.
Czekam. I'm waiting. For you.
O, jak milutko. No, jestem. No nie mów, że czasówka.
Look, Cody, a door.
Uff.
A door in a tree?
Nie.
I don't like it.
Drzwi w drzewie, nie podoba mi się to.
We gotta get to Rose's room.
But can't you see how far away it is?
Yes, I can see how far away it is.
Mi by się podobało. No takie ptaszki tam są.
That's why we gotta keep moving.
Maybe there's someone inside who can help us.
Lub wiewiórki.
Z takimi drzwiami?
Lub wszystko.
Whoa, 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 wait.
No tak, no burżuazja.
What are you doing? We don't know what's inside there.
Bo bardziej jak domek dzwoneczka.
Come on, it might be a shortcut to the house.
Też.
What if it's not?
O matko, lubiłem dzwoneczka, jak oglądałem.
What if it...
Who sent you?
To <laughs> raczej nie dzwoneczek.
No one. We come in peace.
Dzwoneczek? Co ty tu robisz?
We're trying to get to the house.
The house? What's your business there?
<laughs> Wiewiórka.
Wiewiórka?
We've got
<laughs>
A, to dobrze myślałem.
time for this. Is this a shortcut or not?
O. I gdzie ten młotek?
No, młotka nie ma.
No,
Nie wiem, czy zauważyłeś, ale wiewiórka nosiła na głowie hełm z obierka od kasztana.
żołędzia. No.
Oh, I told you this was a bad idea.
Not helpful. Come on, help me push.
<laughs> Mówiłem ci, a ty się nie słuchasz.
It's too heavy.
To jest za ciężkie, no.
Well, at least we can see through it.
Słoik.
Oh, that's great, May. We're imprisoned, but the view is amazing.
No, mówiłem, chodź na siłownię, a ty nie, nie chce mi się. Oglądam serial. Tak było.
Aha, chodź na siłownię, a kto chodzi z brzuchem?
Dad, I have to tell you something.
Halo.
It's important.
Że słucham?
Have you heard of this book by Dr. Hakim? He says that it's important to forgive each other. Because then you can become friends again. If you want, you can borrow the book.
Tak mi przykro.
Okay.
I serce mi się złamało.
Sorry.
No i teraz czuję się tak źle.
Mi teraz jest naprawdę tak smutno. Serce mi się złamało. Pewnie to słyszeliście.
Cody, are you okay?
Yeah. Been better, but I'm okay.
Cudownie, gierka mi się zawiesiła. O.
Ojej.
Oj.
Mam nadzieję, że się odwiesi.
Tobie też się zawiesiło?
Are you working for the Wasps?
Nie.
O. A, dobra.
Cały czas mam ten nagranie.
Odwiesza się, odwiesiła się.
Don't play dumb. Did they send you here to kill us?
Ej, to nie wygląda jak wiewiórka.
No, we're not working for any wasp.
Nie bardzo.
We'll see whose side you're on.
Tak, takie... Chociaż nie mają ogonu. Dobra, to są wiewiórki.
You got it, Chief.
A wiecie taki fun fact? W Anglii nie ma rudych wiewiórek. Taki fun fact.
Boss, it doesn't look like they're on the Wasp's team.
And why don't they die?
Maybe they have superpowers. What if they can help us?
Yeah. Let's find out. Abort.
Oh, you okay?
Yeah, you?
Yeah, just about.
That was terrible.
Horrendous. Ah.
Nie, żebym się czepiał, ale co się stało z krzesłami z tych?
Hey there, Mr. Big Squirrel.
Zniknęły. No, czary mary, pa, pa, pa.
So, you want to get to the house?
Chłopie, my jesteśmy lalkami, a ty się o krzesła pytasz.
<laughs> Ale to były fajne krzesła.
Really?
Takie wygodne, mówisz?
That's very,
Czyli fajny design, tak po kapslach,
A.
On one condition.
po piwie. <laughs> Albo po innym napoju.
What do you mean?
Po soczku.
Follow me.
Po soczku, Dancz.
This is a terrible idea.
Come on, Cody.
To chyba w Anglii soczki w takich opakowaniach z kapslami.
Tak. Ja tylko soczki piję.
Chociaż nie, pamiętam, że kiedyś była oranżada w szklanych butelkach.
Tak.
Wow. They must be real hoarders.
Nie wiem, ale w szklanych butelkach wszystko lepiej smakuje.
Tak. I to dosłownie wszystko.
Hey, that's our remote control. They stole it.
Jezu.
Those sneaky rodents.
Wiewióry okradały nasz dom.
Our family photos. What could they want with those?
I don't know, but we look good.
Ty, może też mnie okradają, dlatego nie mam pieniędzy.
That's my underwear.
Oh, hardly a loss.
O, twoje gacie.
You used to love that underwear.
Used to.
The wasps have invaded our tree and wiped out most of our tribe. You two must kill them.
Że słucham?
What? <laughs> We can't kill those crazy creatures.
Ciekawe czym jesteśmy bezbronni.
You nuts? <laughs> No, no offense.
Don't worry, you'll just survive two of them.
Against a whole swarm of them, surely we'll die.
That's why you're going to need these. My latest in cyber hazelnut technology, the Tree Sap Apshike 57.
Huh. Oh.
Combined with the Drill Bazza X200.
Miodem będziemy walić ich?
Żywicą.
A.
O, będę wybuchał.
Ej, czemu ja nie...
There's one more thing.
No.
Aaaa!
We sent in an undercover agent who could operate our queen robot.
Myślę, że powinniśmy się zamienić.
As planned, the wasps believed the robot was their real queen. But instead of wiping out the wasps, our agent was seduced by its power and switched sides.
So, kill the wasps, the agent and the robot, and we'll help you get to the house.
Wiewiórka przeszła na stronę os.
Co za zdrajca.
Understood?
Yeah, <laughs> sure.
Albo zdrajczyni.
But isn't there a more civilized way that we can... Whoa!
Nawet nie dał ci dokończyć.
No.
Oh, I really don't want to have to kill giant wasps.
Well, you wouldn't have to if you'd cleaned out the hive.
What? What hive?
Remember? In the real world? In our tree? I asked you so many times and you promised to get rid of it.
Yeah, fine. But we wouldn't even be here if you hadn't knocked on the squirrel's door.
Ale posłuchaj, jak ja mówię, że ja coś zrobię,
At least they're going to lead us to the house.
What are you kidding me?
to ja to zrobię.
You believe that? I don't trust those squirrels.
Ale nie powiedziałem, kiedy to zrobię.
They stole my underwear.
Oh, believe me, that was a blessing.
Oh, <laughs> really? Well, at least my underwear is now a sophisticated part of a flying machine.
Oh, I sincerely doubt it can fly.
Of course you do! Gah.
No, wątpię, że to lata. No, takie dziurawe, to nie ma prawa latać.
You know what? I can't wait to get back to my real lady so that we can get divorced.
Oh, me too.
Oh!
Yeah.
Oj.
May? May, what now?
I guess it's time to kill some wasps.
What? Alone?
Don't worry, we've got weapons.
What, you mean these homemade squirrel DIY drill bazzer tap shaky things?
Oh, you saw how powerful they are. Let's drill Baz.
Celowanie, okej.
A target.
What you're listening to is another one of my latest hazelnut creations.
Dobra. Zgubiłem się. Halo, dobra, wróciłem. Żyję.
Find them at points throughout the
Okay.
Co ja mam tu zrobić?
To mam podpalić?
What's that hanging there? Down we go.
Hi.
O, haj.
The tree sap Hapshiki and drill bazamapgun are potent alone, but when combined, they are a lethal force.
No, możesz to chyba już podpalić.
Try igniting the sap.
Ja chyba bardziej... Tak z ciekawości, czy ja na to mogę...
No to? Zium. No i cudownie.
Gosh, those squirrels weren't kidding.
Yeah. This is a war zone.
Albo my teraz trenujemy na wojnę. A ty gdzie?
Idu.
Zwiedzasz.
Ja zwiedzam, szukam znajdziek.
A, bo ty masz achievementy.
Wow, this is impressive.
I'm getting spooky vibes from this place. Okay, can we
Czy to jest
Cody,
please turn back?
minigierka?
shooting targets.
Gdzie? Możliwe.
Weź to coś latające, coś co przypomina osę.
Nie, to nie jest minigierka. To jest trenowanie.
To jest po prostu chyba do trenowania.
Ale chociaż fajnie by było znowu zagrać w minigierkę. No gdzie teraz mamy? O, dobra.
Nie, zostaw to. To nie ma wybuchać, ja to mam po prostu sobie przesunąć.
A, dobra.
No.
A teraz co?
A teraz coś trzeba podpalić.
Jestem za.
Pytanie co?
This one's ready.
Musimy jakoś tam do góry się... A parkour?
Tak z grzybka? Tak, z grzybka.
Gdzie? No. Dobra.
Nie, tutaj nie.
Cudownie przeskoczyłem grzybkę. Cudownie. Idzie wyśmienicie.
Na pewno nie tam.
Jak ja mam to zrobić? Jeju.
Tu coś podpalić.
Dobra.
Gdzieś tą żywicą musisz strzelić, tylko gdzie? Nie mam pojęcia.
O tu.
A, tu. To my się tam chyba najpierw musimy dostać.
Chyba ja. Ale jak?
Tylko pytanie, w jaki sposób. Nie, no raczej nie tak.
Poczekaj.
Nie, nie, bo ja jak tam...
To ciąża.
Sapped up.
O, nie rób tego na razie, ale nie rób tego.
Nie, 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 nie. My się musimy dostać na drugą stronę.
No ale patrz. To teraz robi się takie...
Cięższe z jednej strony, no.
No.
Ale nie, my się musimy dostać na drugą stronę. Tylko pytanie jak?
Ta gra oczekuje ode mnie myślenia.
No, tak trochę. Chociaż minimum. A!
Inteligentne osoby z nas.
I teraz trzeba to wysadzić. Aha, no teraz tam jest, czekaj. Tam wysadzę. Chodź.
No to tu możesz teraz wysłać. O no.
Up we go.
Nice. Progress.
Cudem. Dobra, może zginę lepiej. Ty, zostań, bo ja... Aj. Beze mnie polecę. A, dobra.
Down we go.
Wysadzisz to? To. Dziękuję. To muszę na dół dać. Leciutko. Jeszcze trochę. Dziękuję.
Zapraszam.
Dobra. No i to się nazywa teamwork.
Tutaj. Tu, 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 tu.
Dobra. Biegnę.
Chyba to musimy spalić.
Tak. To trzeba spalić.
Dokładnie. O?
Juhu! Zapisywanie.
This one's ready.
No i teraz.
Podejrzewam, że musisz jeszcze raz dać ten, tutaj tą maść. I mamy wskoczyć na górę.
Dobra. <clears throat> Idzie cudownie.
Tak, teraz na wiaderko. Chyba.
Tylko powiem Danczuś, że czas nam się kończy.
Ale jeżeli to tak już...
No tak już, no. Tam będziemy musieli. Ale no, że tak już, no. No czas nam się kończy. Chcesz czynić ten zaszczyt?
Nope. <laughs>
Dobrze. Tak więc. Tutaj są pożegnania Laury Bianchi. Czekaj sekundę, po prostu wyciszę nas. Dziękuję. Tak więc pamiętajcie, że zdrowie psychiczne, fizyczne jest ważne. To był kolejny odcinek z It Takes Two.
Tak.
Był Dancz.
Byłem.
Byłem ja. Czytajcie opisy, bo są bardzo fajne informacje. Tak jak u mnie jest opis inny, tak jak u Dancza jest inny. Subskrybujcie, lajkujcie, co tam chcecie. Pamiętajcie, uśmiechajcie się. Będzie kiedyś promyczek po tym pochmurnym niebie. Tak więc do następnego. Bye!
Bye!